Siemanko, wiele osób pyta mnie, jak kupić tokeny WX. Zostało 19 dni, 21 godzin, a tokenów już nie zostało wcale tak dużo, ponieważ zostało ich tutaj 1 600 000, jak dobrze czytam. Aby kupić te tokeny, wystarczy mieć konto na platformie Waves Exchange. Osoby, które mnie obserwują, powinny tam już dawno mieć konto, ponieważ my to używamy na bieżąco do wymiany tokenów nawet na stablecoiny, ponieważ USDN jest stablecoinem, dzięki któremu możemy zarabiać na puli płynności, chociażby na SwapFi czy Wires Finance. To też Wam pokazywałem już na wcześniejszych filmach. Wracając do tematu kupna tych tokenów. Logujecie się tutaj do platformy, wybieracie e-mail albo software, możecie też zalogować się Ledgerem. Ja loguję się za pomocą software, czyli za pomocą seedów. No i co tutaj należy zrobić? Należy wpłacić na konto USDN, czyli dajecie depozyt, wybieracie, jaką siecią chcecie wpłacić USDN. Możecie go zakupić na kucoin. Oczywiście link do KuCoina pojawi się w opisie filmu. I z KuCoina możecie wysłać USDN na platformę Waves Exchange po sieci Waves. A najprostsze rozwiązanie tego, jak wpłacić tutaj siano, to wpłacenie po prostu Wavesa, czyli kupiliście Waves na przykład na Binance lub macie Wavesa, wystarczy, że wpłacicie sobie bezpośrednio tutaj Wavesa po sieci Waves z Binance. Jak już macie Wavesa, to odpalacie sobie platformę swop.fi i wybieracie tutaj Exchange. Zamieniacie sobie jednego Wavesa na przykład na USDN, klikacie Swap, potwierdzacie to wszystko. Ja tego nie będę tutaj w tym momencie robił. Po tym, jak wykonacie tą transakcję, to na saldzie pojawi Wam się USDN, tak jak ja tutaj mam 500 dolarów. No i przechodzicie do IDO, wpisujecie ilość, za którą chcecie kupić tokeny WX, czyli powiedzmy 100 USDN-ów. Klikacie Buy, potwierdzacie tutaj Agree I to wszystko. I tokeny zostają przez Was zakupione. Później czekacie po prostu, aż te tokeny pojawią się tutaj na portfelu. Będą one takie lekko poświetlone tutaj. Jeżeli ich tu nie zobaczycie, wystarczy, że przelogujecie sobie platformę Waves Exchange. Mam nadzieję, że wszystko jasne z tego filmiku. Macie filmik, jak kupić takie tokeny WX na platformie Waves Exchange. Mam nadzieję, że to dla Was jest pomocny materiał. Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie łapkę do góry. Zapraszam też Was na Telegram. Tam staram się na bieżąco odpowiadać na Wasze pytania. Trzymajcie się, cześć.